Dzień dobry, tu Jinrago. Dzisiaj pokażę Wam ruiny Krailos, gdzie można pójść na Undead Gladiator i te Nightmare'y. I warto ze sobą tu zabrać taska na Nightmare'y, ponieważ bardzo szybko się go tutaj robi i warto go po prostu mieć. I jest bardzo dobre miejsce tutaj do ekspienia, szybkiego ekspienia ekiem. Ale jeżeli chodzi tutaj o profity, to naprawdę jest tutaj ciężko cokolwiek zarobić, nawet zbierając golda. No musi się Wam bardzo poszczęścić, żeby tutaj wyjść bez waste'a. Ale naprawdę spoko expa można tu wykręcić. Na tym levelu, jakim ja tutaj teraz byłem, za takimi skillami marnymi na Sword Ringu, wykręcałem w okolicach 1 200 000, więc bardzo przyzwoity expik, ale leczyłem się greatami, żeby zaoszczędzić trochę hajsu, które skupowałem z marketu, więc, bo są dużo tańsze w ten sposób, więc warto skupować sobie poty z marketu, a nie kupować je w sklepie, bo greaty da się kupić za 50 GP na markecie, jak sobie skupicie, a w sklepie one kosztują dużo, dużo więcej, więc to jest jakaś tam oszczędność. Oczywiście analizer nie policzy Wam tego w waste'cie, ale no po prostu na pewno ten waste jest troszkę mniejszy niż to pokazuje analizer wtedy, jeżeli zrobicie to w ten sposób. Oprócz tego można tutaj biegać na dwa sposoby, na trzy sposoby można tutaj tak naprawdę biegać. Można biegać tylko tą lewą część i schodzić w to zejście, w którym teraz tutaj byłem, i pobiec teraz z powrotem tam na dół, wybić tą klatę i pobiec znowu i biegać w kółko. Resp mi kompletnie wyrabiał, więc można się tutaj luźno podzielić tym respem z innymi graczami, jak ktoś przyjdzie i nie ma problemu. Albo można biegać tą prawą część tutaj i tutaj też jest zejście, za którego zaraz dojdziemy, i w ten sposób mogą tutaj luźno zmieścić się dwie osoby na takim mniej więcej levelu, a nawet trochę większym i mniejszym, no w zależności od tego, jakie tam levele macie, i dzielić się tym respem bez żadnej tam spiny i każdy nie musi się tutaj, wiecie, spinać, że ja tu potrzebuję cały resp dla siebie. No jakbyście tu przyszli na 200 levelu, no to pewnie wtedy byście musieli biegać po całości, bo może wtedy ten resp by wam nie wyrabiał, ale na takich właśnie levelach, jak się tutaj przeważnie przychodzi, jednak wystarczy bieganie w ten sposób. Oczywiście też to zależy od ilości ludzi online, ale w tym wypadku naprawdę mało osób było online, jak ja biegałem tego respa tutaj tylko po jednej stronie i wystarczało mi i tak tego respa, więc nie było żadnych problemów. Na mniejszym levelu, no to wykręcicie tu jakieś Pewnie mniejszy trochę exp, ale warto tutaj odpalić preya, jak wam się trafi na gladiatory albo na sciony. Naprawdę sporo one podbijają tutaj expa. Na sam koniec filmiku tam jest taki shot jeszcze z tego, jak tutaj przyszedłem z boostem i ile tego expa tam mniej więcej na godzinę na booście tu robiłem, to mogę wam powiedzieć, że było 1 700 000. Wydaje mi się, że z dwoma preyami, z boostem odpalonym można tutaj zrobić na pewno z 2,5 miliona na godzinę na 130 levelu. To jest bardzo dobry wynik, mi się wydaje, bo to chyba z 15 minut na level wtedy wychodzi, więc jak kogoś stać i ma hajs, no to może tutaj ostro przykoksić levele i może no, tu siedzieć naprawdę długo, bo się opłaca po prostu, a im większy level będziemy tu mieli, to będziemy tutaj generować mniejszy waste i będziemy tutaj mieli, możemy tutaj nawet przy farcie zrobić jakiś profit. No, wypadają tu jakieś tam śmieszne przedmioty w stylu tam spektry albo bar czekolady, który potrafi też trochę kosztować, szczególnie podczas eventu na godowanie, więc warto to wszystko zbierać, jakieś tam crown, helmety i tak dalej. I też jest to bardzo fajne miejsce na niższych levelach do expa duo z druidem albo team huntów nawet i tak dalej. A zapomniałem wspomnieć, że trzy opcje expienia tutaj, no to można po prostu biegać bez schodzenia w górę po całej całości, robić takie kółka, ósemki i wtedy ten exp też na godzinę jest spokojnie, trzeba wtedy schodzić w te wszystkie zejścia i to chyba jest najlepsza opcja, ale warto się dzielić z respem z innymi i nie trzeba, jak nie trzeba zajmować całego, no to staram się nie zajmować. Nic, do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye.